Witaj na kanale suNew Orto Empatic, HarmozaPiotr. W dzisiejszym odcinku opowiem o mięśniach, o bólach mięśni grzbietu, o bólach kręgosłupa, odcinka lędźwiowego, jak sobie samemu poradzić. Moi pacjenci pytają mnie, wychodząc ode mnie, jakie ćwiczenia wykonywać, dlaczego ich boli, co jest przyczyną tego bólu. I to historia się zaczęła już w przedszkolu, w szkole średniej, gdzie my jako młodzież bardzo często, bardzo dużo spędzamy czasu w pozycji siodełkowej czy pozycji zgięciowej. Nosimy plecaki, które powodują, że jesteśmy zgarbieni. I teraz sami przyjrzyjcie się, jeżeli siedzicie na krześle, siedzicie na fotelu, w jaki sposób siedzicie. Większość z pacjentów siedzi w ten sposób, że jest bardzo mocno wygięta, tutaj ta lordoza jest pogłębiona, co powoduje, że te mięśnie lędźwiowe są napięte. Inna pozycja to jest taka pozycja zgarbiona, czyli siedzimy w taki sposób zgięciowy. Głowa jest ustawiona w ten sposób. Jedna pozycja i druga są błędne. Pozycja neutralna, bo takie pytania dostaję, dlaczego ja na tych moich filmach opowiadam ciągle o pozycji neutralnej. Ona wygląda w ten sposób, jeżeli wygniesz się w jedną stronę i w drugą stronę i to, co jest pomiędzy, czyli optimum, jedno wygięcie, drugie wygięcie, optimum będzie pozycją neutralną. Jeżeli utrzymasz tą pozycję, nauczysz się siedzieć w tej pozycji, będziesz w niej pracował, ćwiczył, twoje mięśnie będą pracować w sposób optymalny i kręgosłup nie powinien mieć żadnych problemów. Natomiast jeżeli masz w tej chwili problem jakiś z odcinkiem lędźwiowym, odczuwasz ból, przejdź do tej pozycji neutralnej, posiedź w niej i sprawdź, zobacz, że ten ból powinien zniknąć. Dla moich pacjentów skonstruowałem poduszkę. Ona wygląda jak siodło i ona działa w taki sposób, że ona wymusza na stawach kręgosłupa pozycję neutralną. Siadasz, miednica sama się układa do tej pozycji, gdzie ten odcinek jest ani nie wygięty w tą stronę, ani w tą stronę, bo no jest trudno to zrobić. Po prostu ciało, ta poduszka poprzez tą swoją formę wymusza na tobie właściwą pozycję ryglowania stawów kręgosłupa. I w tym momencie, jeżeli jest odcinek lędźwiowy odpowiednio ułożony, odcinek szyjny też się w odpowiedni sposób układa i ma to wpływ na tą optymalną pracę mięśni grzbietu, mięśni szyi, karku, właściwie całości. Wracając do domu, nie będziesz odczuwał takiego silnego zmęczenia pleców, ponieważ one nie są ani zbyt mocno obciążone, napięte, ani też nie są rozciągnięte. One pracują w tych swoich pozycjach neutralnych czy pozycjach optymalnych, napięciach optymalnych i to powoduje, że później, kiedy już Wracasz do domu, nie odczuwasz zmęczenia na mięśniach grzbietu. Poduszka też ma wzór damski, się nazywa Moon Venus. Ona lekko się różni tym kształtem, natomiast spełnia te same funkcje. I też okazało się, że moi pacjenci, ci starsi, zwrócili uwagę, iż odzyskali siłę, swój wigor, odzyskali też siłę libido. I bardzo zadowoleni są. Natomiast korzystając z tej poduszki, ponieważ większość z nas nigdy nie się, rzadko siadamy na takich konstrukcjach. Podobna konstrukcja to jest siodełko i siodło w jeździectwie konnym. Te mięśnie są nieprzyzwyczajone, więc na początku trzeba zwiększać tą ekspozycję, potraktować poduszkę jako treningową, wracać do niej, siadać coraz dłużej. I jeżeli będziesz z niej korzystał, to zauważysz, że idąc gdziekolwiek w inne miejsce, nie mając poduszki, siadasz i twoje plecy, twój kręgosłup sam przyjmuje tą pozycję neutralną, dlatego że w ciele znajduje się pamięć ruchu i wracasz do tej pozycji właściwej. Także po jakimś okresie czasu sam zwrócisz na to uwagę, że sam będziesz szukał tej poduszki i wracał do niej, aby na niej siedzieć. Poduszka otrzymała nakładkę, która ma zwiększyć komfort siedzenia, przebywania na niej. Poduszka posiada poszewkę, którą można wyprać. Nakładka też jest ściągana za pomocą rzepów. I tak jak uczę moich, na początku to wyglądało w ten sposób, uczyłem moich pacjentów pozycji neutralnej, część z nich nie udało się nauczyć, oni tego nie są w stanie zrozumieć, natomiast w momencie, kiedy mają poduszkę, nie muszą pamiętać o tym, po prostu siadają i ich plecy są proste. I zapraszam na kolejny odcinek, gdzie opowiem o pozycji neutralnej dla stawów szyi i jaką poduszkę wybrać suNew, aby było wygodnie i się porządnie wyspać. Jak usiądziesz poprawnie, twoje plecy będą zdrowe, twój kręgosłup będzie zdrowy.